Wielki artysta, zdobywca Oscara, reżyser Katynia, polityk. Andrzeja Wajdę można postrzegać na wiele sposobów, jednak najlepiej określić go człowiekiem, który przez całe życie próbował zrozumieć Polskę, jej tragedie, marzenia i sprzeczności. W tym materiale przedstawimy życie Andrzeja Wajdy, jego związek z Beatą Tyszkiewicz, zaangażowanie polityczne czy kontrowersje związane z młodą aktorką. Chociaż Andrzej Wajda odszedł od nas prawie 10 lat temu, to dla Polaków tacy ludzie pozostaną. Andrzej Wajda przyszedł na świat 6 marca 1926 roku w Suwałkach. Jednak miejscem, w którym się wychował, był Radom. Jego matka Aniela była nauczycielką. Ojciec Jan był za to majorem Wojska Polskiego. Posiadał też młodszego brata Leszka, który tak samo jak Andrzej Wajda zajmował się sztuką. W dzieciństwie nie był jak typowy chłopak. Nie biegał za piłką, nie interesował go sport. Zamiast tego wolał spędzać czas czytając książki oraz na szkicowaniu. Ten beztroski okres dzieciństwa został jednak przerwany. Był to dla niego szczególnie trudny czas. Jego ojciec jako wojskowy poszedł walczyć na wojnie. W 1940 roku został wywieziony przez Sowietów do Katynia i tam zamordowany. To wydarzenie wstrząsnęło młodym Andrzejem i towarzyszyło mu do końca życia. Ostatecznie w 2007 roku udało się opowiedzieć o tym w filmie Katyń, który reprezentował Polskę na Oscarach. W czasie okupacji niemieckiej 14-letni Andrzej musiał pracować, by wspomóc rodzinę. Zatrudnił się jako pomoc ślusarza i robotnik magazynowy. Ta praca ukształtowała jego wrażliwość. Był jednym z wielu młodych ludzi, którzy utracili swoje młodzieńcze lata. Współpracował także z Armią Krajową jako łącznik. Po wojnie w 1946 roku zaczął studiować na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Jednak po 3 latach zrezygnował.
Jeszcze może jeden moment zniechęcający do malarstwa, o którym zapomniałem, a który tutaj jednak powinienem dodać. To był fakt, że nagle my, którzy uważaliśmy, że trzeba przedstawić rzeczywistość, że trzeba przedstawiać to, co jest za naszymi plecami, tą wojnę, z czegośmy wyszli. Nagle dowiedzieliśmy się, że w ogóle nie o to chodzi. Przyjechali malarze z Warszawy, którzy przywieźli ze sobą razem taką imitację sowieckiego malarstwa. I nagle okazało się, że to ma być to, o co chodzi, że to ma być to właśnie ta sztuka, że tak powiem, której władza oczekuje. No to już było totalne rozczarowanie dla nas.
Bardziej pociągał go obraz ruchomy niż stateczny.
Efektem tego było rozpoczęcie studiów w Łódzkiej Szkole Filmowej. Trzeba powiedzieć, że był studentem wyjątkowym, nie był prymusem, co artystą z własną wizją. Szybko dał się poznać jako ktoś, kto bardziej niż techniką interesował się sensem obrazu. Nie był duszą towarzystwa, ale też nie był odludkiem. Często wspominano go jako człowieka cichego, zamyślonego, z poczuciem odpowiedzialności za to, co pokazuje ekran. Koledzy pamiętali, że nie mówił dużo, ale kiedy już zabierał głos, to z głębi przemyślenia. Jak wspomina to sam Wajda, w szkole filmowej czułem, że nie jestem jednym z wielu, że muszę znaleźć własną drogę, bo inaczej nie będzie po co kręcić filmów. Wajda uczył się między innymi u Jerzego Bossaka i Antoniego Bohdziewicza, pionierów polskiego dokumentu i fabuły. Ich podejście do młodych reżyserów nie było łagodne, ale Wajda szybko zdobył uznanie za swoją dojrzałość tematyczną i wrażliwość moralną. Już w szkole powstały jego pierwsze etiudy, jednak Wajda nie był z nich zadowolony. Jednak ich realizacja dała mu cenne doświadczenie. Dzięki ciężkiej pracy udało mu się zrealizować pierwszy film Pokolenie, który otworzył nowy rozdział w polskim kinie. Chodzi o filmy, które składają się na tzw. trylogię wojenną Andrzeja Wajdy. To opowieści o ludziach wrzuconych w wir historii, o pokoleniu, które miało budować, a musiało walczyć i ginąć. Pokolenie, jego debiut z 1955 roku, to opowieść o chłopakach z warszawskiego Powiśla, którzy dorastają w cieniu okupacji. Jeszcze nie bohaterowie, ale już nie dzieci. Wajda pokazał nie mit, ale próbę zrozumienia, skąd w młodym człowieku rodzi się potrzeba oporu.
My po wojnie mieliśmy coś do opowiedzenia innym i była w nas wielka potrzeba. I to dotyczyło zarówno poetów, jak i malarzy, jak i reżyserów filmowych, teatralnych. Chcieliśmy coś opowiedzieć o nas samych innym. A kino dawało taką możliwość. Więcej, kino dawało możliwość opowiedzenia innym dalej gdzieś, poza granicami naszego kraju. To nie było bez znaczenia. Muszę powiedzieć, że chcieliśmy opowiedzieć o sobie, a przecież to nie jest łatwe, dlatego że nasz język jest nikomu nieznany, nasza historia jest mało znana. W związku z tym narzucić polski problem, opowiedzieć coś o tym kraju innym nie jest łatwo. I kino może jest najbardziej takim nadającym się do tego transmisją.
Potem przyszedł Kanał, film, który wstrząsnął Cannes i całą Europą. Ostatnie godziny powstańców warszawskich prowadzone nie ulicami, lecz śmierdzącymi, ciemnymi, brudnymi kanałami. Bez patosu, bez bawienia, tylko absurdalna walka i zagubienie. Został doceniony na festiwalu w Cannes, dzięki czemu Andrzej Wajda po raz pierwszy wypłynął na wody międzynarodowe.
Kierownictwo kinematografii Nie było chętne robienia filmu o Powstaniu Warszawskim. Myślę, że za tym stało taka interpretacja ideologiczna. Jeżeli zrobimy film o tym, że powstanie zostało wywołane wbrew zdrowemu rozsądkowi, no to znaczy, to jest pogląd komunistów. Komuniści zawsze mówili, że powstanie jest niepotrzebne, że to jest szaleństwo, że tak powiem, władzy londyńskiej, że kto mógł wydać taki rozkaz. I w związku z tym, po co poruszać ten temat, kiedy wszyscy Polacy wiedzą, że powstanie było wspaniałe. No ale równocześnie była i pokusa, żeby powiedzieć, że powstanie jednak zakończyło się w kanałach. Jakby nie było. Napisał to człowiek, który sam to przeżył. No i taki obraz na ekranie miał swój wyraz. Była jeszcze jedna rzecz przeciwna. Mianowicie jak to jest? No tu się rozgrywa powstanie, a tam po drugiej stronie Wisły stoją radzieckie jednostki i nie idą na pomoc? A Stawiński nic na ten temat nie napisał. Nie wyszedł naprzeciw temu, że jakieś jednostki armii polskiej próbowały się przedostać na drugi brzeg na pomoc powstaniu. To całkowicie pominął. W związku z tym ta decyzja nie była łatwa.
Filmem domykającym trylogię jest Popiół i Diament. Można powiedzieć, że jest to arcydzieło. Maciek Chełmicki, młody partyzant z rewolwerem i duszą, stoi na rozdrożu. Zabija, ale chce żyć, tańczyć, kochać. W jednej postaci Wajda zmieścił cały tragizm pokolenia. Wygrani wojną, przegrani pokojem. To nie była tylko trylogia o wojnie. To była trylogia o pamięci, o tym, co zostaje, kiedy milkną strzały. I zostaje pytanie, po co to wszystko było? Co jakiś czas wracał do tematów wojennych, jak w filmie Lotna, który do dzisiaj znany jest z polskiej szarży kawalerii na niemieckie czołgi, czy Samson, o młodym chłopaku, który zostaje zaskoczony wojną. Jednak w tym czasie Andrzej Wajda zaczął realizować filmy opowiadające o zwykłych ludziach i skomplikowanych czasach, w jakich próbują się odnaleźć. Niewinni czarodzieje czy Brzezina. Przez kolejne lata Andrzej Wajda tworzył różne filmy, od Wszystko na sprzedaż poświęcone jego przyjacielowi Zbyszkowi Cybulskiemu, czy Przekładaniec na podstawie scenariusza Stanisława Lema. Była to komedia science fiction. Przyznajcie, nie z takimi filmami kojarzy się Andrzej Wajda, prawda? Przez te wszystkie lata nie było jednak łatwo. W tych czasach Polska znajdowała się pod wpływem Związku Radzieckiego i cenzura nie pozwalała na swobodne działania. Przez lata zarzucano Wajdzie współpracę i dogadywanie się z panującą władzą.
Urósł pan do rangi takiego bohatera, mocno związanego z opozycją i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w latach 70. bardzo często bywał pan w Komitecie Centralnym PZPR, był pan pupilkiem tamtych czasów. Między innymi paradoksem było, że w 75 roku został dopuszczony do realizacji przez pana Tejchmę pana film Człowiek z marmuru, podczas kiedy inni reżyserowie nie mogli tego robić. Co pan powiedziałby o tych czasach?
W momencie, kiedy minister Tejchma zdecydował się, żeby robić Człowieka z marmuru, ten scenariusz leżał już 11 lat.
Także nie byłem takim pupilkiem przez 11 lat.
No ale to było po znajomości jednak.
A nie, po 11 latach, po 11 latach po prostu zmieniło się też i coś w Polsce.
W latach znajomości to już jest znajomość, tak.
Co się zmieniło? Myślę, że doszła do władzy grupa ZMP-owców, do których właśnie minister Tejchma, a nie tylko minister, bo wtedy też był wicepremierem, co nie jest bez znaczenia, również należał. Wiceminister Tejchma, wicepremier Tejchma i minister kultury i sztuki w jednej osobie chciał, żeby pojawił się jakiś film o tych czasach. Przeczytał ten scenariusz, widział, że w tym scenariuszu jest wielka siła i wielka odkrywczość. To jest scenariusz napisany przez mistrza pisania scenariuszy Aleksandra Ścibora-Rylskiego. I po prostu on zaryzykował, ale nie wiedział przecież, jaki ten film będzie, znał tylko jego scenariusz.
Jednak do polityki w jego życiu jeszcze przejdziemy. Wielki filmowiec w pewnym momencie swojego życia postanowił realizować filmy na podstawie literatury. Zrealizował ich kilka, żeby wspomnieć tylko o Ziemi obiecanej Władysława Reymonta czy Weselu Stanisława Wyspiańskiego. Wajda kochał literaturę od dzieciństwa. Sięgał po książki, gdyż w ich bohaterach odnajdywał siebie albo nas wszystkich. Bo słowo pisane, jeśli prawdziwe, zawsze mówi więcej niż czas, w którym powstało. Jednak najważniejszy czas filmowy w życiu Andrzeja Wajdy dopiero przed nami. W drugiej połowie lat 70. Andrzej Wajda sięgnął po temat, który przez wiele lat był problematyczny. Człowiek z marmuru z 1977 roku był filmem odważnym, przełomowym i do dziś uznawanym za jedno z najważniejszych dzieł polskiego kina. Wajda opowiadał historię młodej reżyserki, Agnieszki, która próbując zrealizować film dokumentalny, odkrywa zapomnianą postać Mateusza Birkuta, przodownika pracy z lat 50., wzorcowego robotnika, którego życiorys miał służyć do budowania mitu socjalizmu. Z czasem okazuje się, że jego kariera została brutalnie przerwana, a on sam odrzucony przez system, który wcześniej wyniósł go na piedestał. Film demaskował fałsz oficjalnej propagandy PRL-u, ukazując, jak łatwo władza tworzy i niszczy swoich bohaterów. Wajda pokazał mechanizmy manipulacji, ideologiczną pustkę i dramat jednostki uwięzionej w trybach historii. Chociaż opowieść o Birkucie była fikcyjna, widzowie bez trudu rozpoznali w niej rzeczywistość, o której nie wolno było mówić głośno. Ten film poruszył sumienia, rozpalił dyskusję i wzmocnił potrzebę prawdy. Dla Wajdy ten film nie był tylko próbą rozliczenia z historią powojennej Polski, ale i hołdem dla tych, którzy uwierzyli w coś większego i zostaną przez to zdradzeni. Kilka lat później Wajda postanowił wrócić do tej historii, tym razem kontynuując ją w zupełnie nowym kontekście, trwających właśnie protestów i narodzin Solidarności. Tak powstał Człowiek z żelaza. Opowieść o synu Birkuta, Maćku Tomczyku, młodym robotniku, liderze stoczniowego strajku, który staje się jednym z symboli przemian.
Film pokazuje walkę robotników o godność i prawdę zderzoną z oporem aparatu władzy i próbami manipulacji opinii publicznej. W centrum narracji znów znajduje się kamera, tym razem dziennikarza telewizji, wysłanego do Gdańska, by skompromitować Tomczyka. Człowiek z żelaza był filmem bezprecedensowym, tworzonym niemal równolegle z wydarzeniami, które przedstawiał. Na ekranie pojawiają się autentyczne postaci i nagrania, w tym sam Lech Wałęsa, co nadaje całości niemal dokumentalny charakter. Film stał się nie tylko kroniką narodzin wolnościowego ruchu, ale i mocnym politycznym manifestem. Dla Wajdy był to film przełomowy nie tylko artystycznie, ale i osobiście. Zrealizował go z pełną świadomością ryzyka w państwie, w którym wciąż działała cenzura i represje. Pokazał, że kino może mówić prawdę tam, gdzie milkną media i że może być głosem tych, którzy na co dzień są pozbawieni głosu. W 1981 roku film zdobył Złotą Palmę w Cannes.
Setki telegramów przyszło od wielkich zakładów pracy zbrojeniowych, huty, kopalnie, stocznie upomniały się za mną, były dziesiątki, setki podpisów pod tymi telegramami. Domagamy się, żeby nasz film Człowiek z żelaza wszedł na ekrany, żeby nasz film Człowiek z żelaza reprezentował Polskę na festiwalu w Cannes. No, to było piękne, to mi się nigdy nie zdarzyło przedtem, bo zawsze byłem samotny. Jak zaczynałem film z grupą przyjaciół i jak się z tą grupą przyjaciół rozstawałem, kończąc film, zostawałem sam wobec tych decyzji. Wiedziałem, że na nikogo nie mogę liczyć. To było piękne, że nagle stanęli za mną moi widzowie. I muszę powiedzieć, że to była najpiękniejsza zapłata, jaką kiedykolwiek dostałem za zrobienie filmu, a potem to, że ten film został zauważony w Cannes, że został nagrodzony w Cannes. Muszę powiedzieć, że festiwal w Cannes długo trwało. Pomiędzy 58 rokiem, kiedy dostałem srebrną, tak wtedy się mówi srebrna palma, czyli dostałem nagrodę jury festiwalu w Cannes za film Kanał i rokiem 81, kiedy film Człowiek z żelaza pojawił się na festiwalu, został zauważony jako ewenement kinematograficzny tego czasu. No i został nagrodzony główną nagrodą Złotą Palmą.
Oba filmy, Człowiek z marmuru i Człowiek z żelaza, są świadectwem i pokazem odwagi jednostki, która nie boi się władzy. Dla Andrzeja Wajdy były one szczególnie ważne, stanowiły nie tylko artystyczne wypowiedzi, ale i świadectwo jego osobistej odwagi, jego wiary w to, że kino może zmienić świadomość, że może mówić to, czego boją się powiedzieć inni.
Przez lata powstały też filmy w innych językach jak francuski, niemiecki czy japoński. A takie filmy to Nastazja, Biesy czy Danton. Kolejne lata Andrzej Wajda poświęcał na realizację filmów, które łączyły tematy, które wcześniej poruszał. Wojna, życie powojenne, walka z systemem, proza życia czy adaptacje książkowe. Jednak największe docenienie w świecie filmowym za całokształt kariery nadeszło w roku 2000. Otrzymał honorowego Oscara za całokształt twórczości. To nie była tylko osobista nagroda, ale także uhonorowanie polskiego kina. Wajda odbierał ją w imieniu całego pokolenia filmowców, którzy przez lata tworzyli sztukę w cieniu cenzury, w kraju, który zmieniał się na oczach świata. Jego honorowy Oscar był wyrazem uznania dla mistrzowskich dzieł, które potrafiły dotrzeć do serca i sumienia. W tym krótkim przemówieniu Wajda złożył hołd wszystkim, którzy z nim walczyli o prawdę w trudnych czasach. Odbierając Oscara, Wajda powiedział coś, co dla niego zawsze było najważniejsze. Nie ma historii, którą warto zapomnieć. W latach 2000-2016 Andrzej Wajda kontynuował swoją twórczość, wciąż pozostając jednym z najważniejszych reżyserów polskich i europejskich. Choć w tym czasie jego filmy miały mniej międzynarodowego rozgłosu niż wcześniejsze dzieła. Były to projekty istotne zarówno w kontekście historii Polski, jak i w ujęciu współczesnych problemów społecznych i politycznych. W tym czasie reżyser zrealizował kilka głośnych i ważnych filmów. Z pewnością istotny był Wałęsa, Człowiek z nadziei. Film był kolejnym ważnym projektem reżysera, który ukazał historię Polski w kontekście przemian społecznych i politycznych. Wajda w Wałęsie starał się pokazać bohatera, którego postać przez lata była zarówno podziwiana, jak i kontrowersyjna. Film nie został jednak doceniony i nie odegrał większej roli w życiu społecznym jak poprzednie filmy. Na szczególną uwagę zasługuje Katyń z 2007 roku. Film opowiadał o zbrodni katyńskiej, masowym mordzie dokonanym przez sowiecką NKWD na polskich oficerach w 1940 roku. To było jedno z najbardziej osobistych dzieł Wajdy, ponieważ reżyser w sposób bezpośredni nawiązywał do historii swojej rodziny, a zwłaszcza do losu swojego ojca, który zginął w Katyniu. Film został bardzo dobrze przyjęty w Polsce i zdobył liczne nagrody, w tym Złotego Lwa na festiwalu filmowym w Wenecji. Katyń był również nominowany do Oscara za najlepszy film nieanglojęzyczny. Ostatnim projektem reżysera był film Powidoki. To historia Władysława Strzemińskiego, jednego z najważniejszych artystów i teoretyków sztuki XX wieku. Strzemiński był twórcą unizmu i prekursorem sztuki awangardowej w Polsce, jednak za komunistycznej władzy został wykluczony z życia artystycznego. Film jest swoistym portretem artysty, który nie godził się na kompromisy i walczył o swoją niezależność twórczą w czasach, które go odrzucały. Co idealnie pasuje do Andrzeja Wajdy, który przez lata w powojennej Polsce doświadczał tego samego. Andrzej Wajda nie odgradzał życia prywatnego od swojej sztuki. Przez całe życie towarzyszyły mu kobiety silne, utalentowane i inspirujące, tak jak kobiety w jego filmach. Nieprzypadkowo jego relacje z nimi były równie złożone jak role, które im powierzał. Jego pierwsze małżeństwa, choć krótkie, miały w sobie intensywność właściwą młodzieńczej pasji.
Ale to Beata Tyszkiewicz, wielka gwiazda polskiego kina, odegrała szczególną rolę w jego życiu. Poznali się na planie Wszystko na sprzedaż. Szybko okazało się, że łączy ich nie tylko praca, ale i bliskość serc. Pobrali się w 1971 roku. Owocem tej miłości była ich jedyna córka Karolina Wajda. To trochę ironiczne, że film poświęcony by uczcić zmarłego przyjaciela jednocześnie spowodował początek wielkiego uczucia. Związek nie przetrwał próby czasu, ale oboje, i Beata, i Andrzej, mówili o sobie z szacunkiem, z czułością. Nie było w tym goryczy, raczej świadomość, że nie każda miłość trwa wiecznie, choć każda może być prawdziwa. Później u boku Wajdy pojawiła się Krystyna Zachwatowicz, scenografka, artystka, profesor. Z nią spędził resztę życia. Byli sobie równi, partnerzy w sztuce i w codzienności. Ona projektowała scenografię, on tworzył kadry. To była cicha, dojrzała miłość. Taka, która nie potrzebuje słów, tylko obecności. Mimo wielkich sukcesów Wajda był człowiekiem skromnym. Lubił rozmowy, nie przepadał za hałasem świata. Chętniej słuchał niż mówił. Kiedy już zabierał głos, ważył słowa, mówił prosto, ale nigdy banalnie. W jego obecności czuło się koncentrację, szacunek, wewnętrzną ciszę. Miał w sobie spokój malarza, a jednocześnie duszę reżysera, który nie potrafił przestać opowiadać historii. Żył sztuką, oddychał nią, ale zawsze był człowiekiem. Uważnym, delikatnym, wiernym swoim wartościom. Trzeba przyznać, że Andrzej Wajda był postacią otoczoną wielkim szacunkiem i uznaniem, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Jego życie i twórczość nie były wolne od kontrowersji. Co ważne, większość z nich miała charakter światopoglądowy, polityczny lub artystyczny, a nie do końca osobisty. Filmy te dziś uznawane za arcydzieła w swoim czasie wywołały liczne emocje, bo Człowiek z marmuru krytykował stalinizm, zakłamania PRL-owskiej propagandy, był blokowany przez cenzurę, a jego realizacja odwlekana przez lata. Człowiek z żelaza, film wprost wspierający Solidarność, powstały w samym środku politycznej zawieruchy, spotkał się z ogromnym uznaniem na Zachodzie, ale w Polsce dzielił. Niektórzy zarzucali Wajdzie zbyt jednoznaczną sympatię polityczną i wręcz uprawienie agitacji. Wałęsa, człowiek z nadziei. Film miał być pomnikiem, ale część opinii publicznej uznała go za zbyt jednostronny i wyidealizowany portret kontrowersyjnego przywódcy. Jedni widzieli w nim bohatera wolności, inni twórcę, który za bardzo angażuje się po jednej stronie barykady. Współpraca z władzą PRL-u. Mimo że wiele jego filmów miało antykomunistyczny wydźwięk, Wajda w czasach PRL-u działał w oficjalnych strukturach kultury, m.in. jako przewodniczący Związku Filmowców. Nie był członkiem PZPR, ale korzystał z przywilejów systemu jako uznany reżyser. Dla niektórych środowisk opozycyjnych, zwłaszcza radykalnych, to było zbyt konformistyczne. W latach 80. zasiadał także w Komitecie Obywatelskim przy Lechu Wałęsie, co potem zarzucały mu niektóre środowiska prawicowe, oskarżając o liberalne uwikłania. Działalność polityczna. Po 1989 roku Wajda publicznie popierał wiele działań Platformy Obywatelskiej, Lecha Wałęsy i Bronisława Komorowskiego.
Jego listy otwarte i wypowiedzi polityczne nie wszystkim się podobały. Krytykowano go m.in. za wspieranie elit i zbyt małe zrozumienie nastrojów zwykłych ludzi. Po 1989 roku Polska stanęła u progu nowego rozdziału historii. Komunizm upadł, a razem z nim cała dotychczasowa rzeczywistość polityczna. Dla wielu twórców, intelektualistów i ludzi kultury nadszedł moment decyzji, czy tylko patrzeć, czy współtworzyć nową Polskę. Andrzej Wajda nie wahał się długo. W 1989 roku został senatorem RP pierwszej kadencji, wybranym z list Komitetu Obywatelskiego Solidarność. Tego samego, który powstał przy Lechu Wałęsie. Nie szukał kariery politycznej, nie był zawodowym politykiem i nigdy nie chciał nim być. Ale czuł, że teraz, kiedy Polska odzyskała demokrację, ludzie kultury mają obowiązek zabrać głos. Chciał, jak sam mówił, być obecny w najważniejszym momencie dla Polski po wojnie. Biorąc pod uwagę, że Andrzej Wajda najpierw nakręcił film wspierający Solidarność, a następnie został wybrany z list tego ugrupowania do Senatu, krytyka jego osoby pod tym względem jest zrozumiała, mimo że jego cel mógł być inny.
Czy nie uważa pan, że uwikłanie się w politykę, w którą po trosze wszyscy jesteśmy uwikłani, będzie panu przeszkadzało jednak w tworzeniu wielkiej sztuki?
Wie pani, ja w to absolutnie ani przez chwilę nie wątpię, pani ma absolutną rację, tylko że mężczyzna ma pewne obowiązki i te obowiązki musi wykonywać niezależnie od tego, co jest dla niego wygodniejsze, czy co jest dla niego lepsze.
Przepraszam, ale to jest kokieteria, a kokieterię kobietom zostawmy.
<laughs> Nie, to jest prawda. To jest prawda. To jest męskie zajęcie, polityka, mężczyźni się zawsze tym zajmowali, to jest zupełnie oczywiste. Nie, są sytuacje, w których to jest konieczne. Nie traktuję tego jako zajęcie, które mam zamiar uprawiać dalej.
Myślę, że to był dobry krok. Lech Wałęsa i jego doradcy postanowili, żeby tymi, którzy będą startować w tych wyborach, poza działaczami opozycji, którzy mieli już swoje nazwiska znane i działaczami Związku Zawodowego Solidarność, żeby też wystąpiła pewna grupa intelektualistów. Dlaczego? No bo myśmy mieli nazwiska. Nie mogąc przeprowadzić kampanii wyborczej, bo ta była bardzo krótka i nie mając, że tak powiem, wielkich szans, mieliśmy większe szanse, jeżeli czyjeś nazwisko coś mówiło. Jak ja przyjechałem do Suwałk, mojego rodzinnego miasta, to wiedzieli, jak ja się nazywam, jakie filmy zrobiłem. I w związku z tym, jeżeli po jednej stronie partyjnej startował miejscowy generał i na to samo stanowisko w Senacie startowałem ja, no to przynajmniej ci wyborcy wiedzieli, kim ja jestem.
Zresztą bardzo zabawne, dlatego że były też <laughs> próby takiej quasi antypropagandy, którą prowadziła partia na terenie Suwałk, że jak to będzie, że reżyser będzie reprezentował miejscową ludność, a co on może, co on wie. I taki wierszyk został zrobiony i rozplakatowany i tak było, na tym wierszyku było napisane, czy reżyser z daleka zrozumie prostego człowieka. To było o mnie właśnie. No ale okazuje się, że mieszkańcy Suwałk <laughs> nie bali się tego, że czy ja zrozumiem, czy nie zrozumiem prostego człowieka i zostałem senatorem.
W Senacie Wajda nie przemawiał często, nie brał udziału w politycznych sporach. Nie był typem trybuna, ale raczej symboliczną postacią, sumieniem transformacji. Jego celem było bronienie kultury i wolności artystycznej w nowym systemie. Zabieranie głosu w imieniu środowisk twórczych, które obawiały się marginalizacji po transformie ustrojowej. Chciał także pomagać w tworzeniu nowej tożsamości narodowej, wolnej od ideologii, ale świadomej historii. Był senatorem tylko przez jedną kadencję w latach 89-91 i potem świadomie wycofał się z polityki. Wrócił do tego, co kochał najbardziej, do kina. Kontrowersje wokół obsady i młodej aktorki. Główną rolę żeńską w filmie Kroniki Wypadków Miłosnych, Alinę, zagrała Paulina Młynarska. To wokół aktorki wybuchły kontrowersje. Paulina miała zaledwie 14 lat i została obsadzona przez Wajdę do tej roli. W filmie pojawiły się sceny erotyczne, które choć kręcone z dużą delikatnością i symboliką, wywołały falę krytyki. Wajda był krytykowany za powierzenie tak młodej osobie tak odważnej roli, mimo że rodzice Pauliny zgodzili się na udział córki w filmie, a plan był bardzo chroniony. Sama Paulina Młynarska wiele lat później mówiła o tym doświadczeniu jako trudnym i nie do końca zrozumianym przez nią w tamtym czasie. Uważała, że została wrzucona w dorosłą seksualność zbyt wcześnie i bez pełnej świadomości. Choć Wajda bronił filmu jako dzieła artystycznego, sam później przyznał, że być może nie docenił emocjonalnych skutków tej decyzji. Andrzej Wajda zajmował się jeszcze reżyserią sztuk w teatrze. Jednak zmarł 9 października 2016 roku w wieku 90 lat. Andrzej Wajda został pochowany na cmentarzu salwadorskim w Krakowie, zgodnie z swoją wolą wyrażoną w testamencie. Jego grób znajduje się obok miejsca spoczynku jego matki i brata. Mimo że odszedł prawie 10 lat temu, to jego filmy wciąż budzą zainteresowanie, a sam Wajda wciąż jest uważany za jednego z najlepszych polskich reżyserów.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.